Zapewne słyszeliście takie powiedzenie. Skupmy się na tym, co łączy, a nie na tym, co dzieli. Czasami ludzie piszą do mnie, wiesz co, nie pisz o rzeczach, które są twoim zdaniem niebiblijne. Pisz tylko o tych rzeczach pozytywnych. Tylko zajmuj się afirmacją prawd chrześcijańskich. Jednak co Biblia mówi na ten temat? Biblia mówi, nie miejcie nic wspólnego z uczynkami ciemności, ale raczej strofujcie je. Jest to yy, list do Efezjan, piąty rozdział, jedenasty werset. Angielska wersja mówi, zamiast strofujcie, ujawniajcie je. Więc Biblia mówi, byśmy ujawniali dzieła ciemności. A czymże, jeśli nie dziełami ciemności, są fałszywe nauki w Kościele? Czymże jest nauczanie, że na przykład muszę mówić językami, aby móc ewangelizować? Tak jeden pastor charyzmatyczny mi powiedział, że jeśli nie mam tego najmniejszego daru, jakim jest dar języków, to znaczy, że tak naprawdę Duch Święty we mnie za bardzo nie działa. Może jestem nawrócony, ale e, potrzebuję tego drugiego błogosławieństwa, które przejawia się modlitwą językami. Jednak Biblia dosyć jasno, uważam, że klarownie wypowiada się w tej kwestii, czym jest dar języków. Że nie była wcale to modlitwa, ale był to dar mówienia obcymi językami, które istnieją autentycznymi językami. Więc yy, mieszanie pogaństwa z chrześcijaństwem, czyż to nie jest dzieło ciemności? Przecież na językach modlą się poganie. Więc o czym my tu mówimy? Jak najbardziej powinniśmy ujawniać dzieła ciemności po to, aby właśnie ludzi ostrzegać. Ktoś powiedział, że no chyba nie masz miłości, bo ty tylko tak strofujesz. No właśnie na tym polega miłość, by brata swego ustrzec od występku. Bo jeśli ktoś nie stara się przestrzegać swoich bliźnich, to znaczy, że albo nie zna w ogóle biblijnej doktryny, Albo, co jeszcze gorsze, zna doktrynę, ale nie zależy, nie zależy takiej osobie na swoich bliźniach, bliźnich. Jest, można powiedzieć, pasywny. Brakuje mu właśnie tej troski. Brakuje mu miłości do bliźniego, temu, który nie stara się ostrzegać swoich bliźnich, bo w chrześcijaństwie jest wiele, wiele złych nauk. Powinniśmy jak najbardziej o nich mówić, uważam, a nawet powinniśmy mówić, kto je głosi. Bo czasem się wydaje, że o, to jest jakaś dobra organizacja, która tak przybliża ludziom Chrystusa. Ale czy na pewno? Czy na pewno to, co głoszą, jest zgodne z prawdziwą Ewangelią? Ja odkryłem wiele przekrętów w chrześcijaństwie i pragnę się tym dzielić z innymi. Może nie wszyscy mają dar taki, by rozeznawać, albo nie mają czasu, albo nie znają języka angielskiego. Ja mam pewne umiejętności, którymi się chcę dzielić. Jeśli słuchacie mnie, czytacie, to chwała Bogu. Być może komuś te moje teksty otworzą oczy i przestanie wierzyć lub praktykować rzeczy, które nie podobają się Bogu. Cześć!